Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w KotOR. Ja jestem Julius Vandelf. Jak zwykle będę waszym gospodarzem. Eee... Jesteśmy w enklawie Rakatan, starszych Rakatan. I trochę tutaj jest, będzie osób, z którymi będziemy musieli pogadać. Tutaj chyba też możemy plądrować do woli, nie? Rzeczy. Tak, możemy. To się połą- tak, to się łączy. Ha, dobra, spoko. Fajnie. Starszy Rakatan. O, to już bardziej normalne pojemniki, tak? Starszy Rakatan. Yy, dobra, chodźmy najpierw tutaj może. Wyznawca starszych. Jakąś boską figurę mamy, tak? Kapłanów. No, generalnie to są mimo wszystko kapłani, jak oni już mówili, potomkowie kapłanów yy, Rakatan. Badacz starszych.
Kachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba mulira chikon. Rondi hodonga ku honga bi, wala kumbes, cheng pala muli tong king ba nokonke. Tuknim tacho.
Badacz lawa.
Memorira bes. Rondi hodonga ku honga bi, wala kumbes, cheng pala mo.
Znasz mnie?
Kachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba muli takom jostak miki grabber mogo. Kachicho ita hodonga. Tolpa de bongwalia gando denago chocho. Tonga bumsha oneno. Wanga kumpiske. Bamulera. Chunyo tum chichi.
Czym się zajmujesz?
Ato chekopa. Jena muli.
Co badasz?
Rondi hodonga ku honga bi. Wala kumbes, cheng pala muli tong king ba nokonke.
Tukning tachokun ne molera best kachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba bulira chikun. Slimo potona. Ronde haudonka kuonka bi. Tuniporo. Rana prata donka sercha. Hachu apenke.
Co się stało?
Takon jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best. Rondi haudonga ku honga bi. Wala kumbes, cheng palamuli tong king ba nokongkek. Tukning tachokun, ne molera best. Tong hai wam jiji yuma lipta ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Kachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba bulira chikun. Slimo potona. Ronde haudonka kuonka bi.
Na czym polegają więc twoje badania?
Takon jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best. Tong hai wam jiji yuma lipta ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Rondi haudonga ku honga bi. Wala kumbes, cheng palamuli tong king ba nokongkek. Tukning tachokun, ne molera best. Takon jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best.
Chwytacie jeńców dla ich genów?
Jebedwana ni bobo, tonga bong shanong yang. Tong patoga smaktelia, tong hai wam jiji yuma lipta ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Takon jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best.
Spuścizna, masz na myśli świątynię?
Kachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba bulira chikun. Slimo potona. Ronde haudonka kuonka bi. Tong hai wam jiji yuma lipta ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera.
Chcecie przywrócić wasze imperium, prawda?
Mocha shak pang pang. Yin king kuno ba molera shakong. Rondi haudonga ku honka bi. Wala kumbes cheng pala moli tong king ba nokongkek. Tukning ta chokun ne molera best.
Jak blisko ukończenia badań jesteście?
Takum jostak miki grabel moko. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando denago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best. Gachicho ita hodonga. Yin king kuno ba bulira chikon. Slemo potona. Ronde haudonka kuonka bi.
Jedyny? A co w nim takiego szczególnego?
Tong hai wam jiji yuma lipsa ak inko tu. Tolpa da bongwalia gando denaga chocho. Gachicho ita taudonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Rondi haudonga ku honka bi. Wala kumbes cheng pala moli tong king ba nokongkek. Tukning ta chokun ne molera best. Takum jostak miki grabel moko. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando denago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best. Gachicho ita hodonga. Yin king kuno ba bulira chikon. Slemo potona. Ronde haudonka kuonka bi.
Jakich informacji potrzebujecie?
Rondi haudonga ku honka bi. Wala kumbes cheng pala moli tong king ba nokongkek. Tukning ta chokun ne molera best. Tong hai wam jiji yuma lipsa ak inko tu. Tolpa da bongwalia gando denaga chocho. Gachicho ita haudonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Takum jostak miki grabel moko. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando denago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best. Gachicho ita hodonga. Yin king kuno ba bulira chikon. Slemo potona. Ronde haudonka kuonka bi. Hako chekopa. Jena mulira keng paja slemo potuana.
Co wyszło w świątyni?
Rondi haudonga ku honka bi. Wala kumbes cheng pala moli tong king ba nokongkek. Tukning ta chokun ne molera best. Takum jostak miki grabel moko. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando denago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best. Gachicho ita hodonga. Yin king kuno ba bulira chikon. Slemo potona. Ronde haudonka kuonka bi. Hako chekopa. Jena mulira keng paja slemo potuana.
Muszę już iść.
Mocha shak pang pang. Yin king kuno.
Okej, uzyskaliśmy informację o tym, a raczej zadanie dostaliśmy na to, by ze świątyni przodków, do której się prędzej czy później udamy, wydobyć informację o puli genetycznej Rakatan. I teraz tak, jeżeli ktoś sobie pomyślał, hej, przecież można spróbować e, pogodzić obie strony i żeby się ze sobą dogadywały, prawda? Prawda? Nie, nie można. Błąd. Proszę bardzo, robot starszych. Taki sam jak na Dantooine. Nie da się. W żaden sposób. Ja próbowałem kilka razy. Poprzednim e, razem, jak przygotowałem się do nagrywania, to próbowałem kilka razy e, e, kilka razy próbowałem mm, kilka razy próbowałem e, na różne sposoby próbowałem e, ich pogodzić, tak? Próbowałem no wszystkiego, próbowałem różnych kombinacji, ale jeszcze ten... Yy... Jeszcze mi się nigdy nie udało i to chyba nawet nie jest możliwe. Musimy stanąć po stronie albo jedynego, albo starszych Rakatan. I po stronie jedynego, jak jeżeli staniemy, to jest e, oczywiście opcja dla ciemnej strony mocy. Dobra, pogadamy z komputerem.
Ita kong jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de.
Spróbujemy. Służę Rakatanom, skąd inaczej znam ich język?
Rondi haudonga ku hongabi. Wala kumbes, cheng palamuli tong king pa nokongke. Tukning tacho, tong hai wang jiji yumalita ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga jocho. Kachicho ita haudonga. Yumalita inko kachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba mulira chikon. Slimo putona. Ronde haudonga ku hongabi.
Opowiedz mi o Gwiezdnej Kuźni.
Rondi haudonga ku hongabi. Wala kumbes, cheng palamuli tong king.
Powiedzmy o świątyni przodków.
Jebedwana ni bobo, tong na bong sha nong yang. Tong patoga smaktelia, takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis mole rabest. Tong hai wang chiji yumalitsa ag inko tu. Tolpa da bong walia gando de naga chocho. Gachicho ita haudonga. Yumalita inko tu. Jelomoran bene bobo. Wango kumbi.
Jak mogę dostać się do świątyni?
Jebedwana ni bobo. Tong na bong sha nong yang. Tong patoga smaktelia. Takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga shaponka, tong hai wang chiji yumalitsa ag inko tu. Tolpa da bong walia gando de naga chocho. Gachicho ita haudonga. Yumalita inko tu. Mana martota. Akuji gratong bola Jeshua konatong. Chong king no pangpa mola rekonkile. Kong. Rondi haudonga ku hongabi, wala kumbes, cheng palamu.
Pójdę już. Z tego komputera dziś oczywiście nie dowiemy więcej, ale zwróćcie uwagę na to, jak ten komputer wygląda i pamiętacie komputery na Dantooine, Korriban? Były podobne, prawda? To rodzi pytania, co do cholery Rakatanie robili na Korriban i Dantooine? No cóż, dowie, dowiedzmy się.
Rondi haudonga ku hongabi, wala kumbes, cheng palamuli tong king ba nokonke. Tuknin tachokun, ne molera best.
Kim jesteś?
Gachicho ita hodonga. Yin king kuno ba mulira chikon, takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis molera best.
Spójrz na to do dobrej strony, możemy znowu sobie podyskutować.
Rondi haudonga ku hongabi, wala kumbes, cheng palamuli tong king ba nokonke. Tuknin tachokun, ne molera best.
Właściwie to mam do ciebie kilka pytań.
Tong hai wang chiji yumalitsa ag inko tu. Tolpa da bong walia gando de naga chocho, tonga bum shapon no. Wanga kumbiske.
Opowiedz mi o początkach Imperium Rakatańskiego.
Takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne.
Bamulis limo porana wanga kumbis mulera best. Rondi haudonga kuhonga bi. Wala kumbes cheng palamuli tong king ba nokonke. Tukning tachokum ne molera best. Tong hai wam jigi yumalipta ag inko tu. Tolpa bong walia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Kachicho ita hotonga. Yin kin kuno ba mulira chikon. Slemo putona. Ronde haudonka kuonga bi. Takom jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis mulera best.
Żyli mury byli głową. Tak, strasznie mnie bawią te, te w jaki sposób oni mówią. Czy Rakatani. I tak jak powiedziałem tam wcześniej przy tym komputerze, że to rodzi pytania. Oczywiście znamy już odpowiedź na pytania. Rakatani, Rakatani na Dantooine, Korriban po prostu byli. To jest ich technologia i to jest dowód na to, że było to bezkresne imperium, tak, o którym zresztą mówił robot na Dantooine. Jak upadło imperium rakatańskie?
Takom jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga.
No właśnie.
Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis mulera best. Tong hai wam jigi yumalipta ag inko tu. Tolpa da bong walia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Takom jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis mulera best. Tong hai wam jigi yumalipta ag inko tu. Tolpa da bong walia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera. Takom jostak miki grabber mogo. Kachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga chaponka, bola wana chekne. Bamulis limo porana wanga kumbis mulera best.
Dzięki za informację. Teraz się chyba zabiję. <laughs> Nie.
Zapytajmy o coś innego.
Tonga bumsha unen.
A powiedz mi o starszych.
Takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga shaponka, mola wana chekne. Pamulis limo porana wanga kumbis mola rabes. Tonghai wam jiji yualitsak ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Gachicho ita haudonga. Yualita inko tu. Jelomoran de nubo. Wango gumbis kamba molera. Takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga shaponka, mola wana chekne. Pamulis limo porana wanga kumbis mola rabes.
Czyli to, co mówili Rakatani od jedynego, czyli bogowie, którzy spuścili ogień z nieba, bogowie, bogowie nieba, tak, i bogowie ziemi. To jest po prostu nic innego jak zmitologizowana relacja na temat upadku bezkresnego imperium. Po czym Rakatani od jedynego, do, odkrywając starożytne miasta, dopisywali sobie historię na tyle, na ile mogli ją zrozumieć, i na tyle, na ile była im na tyle, na ile, na ile mogli ją zrozumieć i na tyle, na ile im pasowała do aktualnej ich ideologii. Nie wiem, czy twórcy się na tym samym wzorowali, ale podobny e, podobny proces miał miejsce przy upadku Imperium Rzymskiego. To znaczy ludzie e, oczywiście pamiętali to, żyli, to nie była jakaś katastrofa e, na skalę globalną, tak, ale, ale ludzie e, po stu latach od upadku Imperium Rzymskiego pamiętali tylko jedynie, że Rzym był, że było jakieś imperium i e, ich społeczeństwo, które się cofnęło technologicznie, nie było w stanie jakby... Nie, co ja pierdolę. Chodzi mi o to, że to jest Rakatanie od jedynego są klasycznym społeczeństwem, e, przykładem społeczeństwa, które nie ma wiedzy, utraciło wiedzę z przeszłości, a jednocześnie dostaje dowody na to, że coś w przeszłości istniała jakaś cywilizacja, która, e, której oni są potomkami. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, tak? Motyw po prostu upadłego imperium. Coś, co bardzo lubię i coś, co e, e, mi się bardzo podobało na przykład w serii Might and Magic. Tam też był ten motyw, motyw upadłego imperium, zaawansowanej cywilizacji, która upada, a społeczeństwo, które po niej nastaje, nie pamięta swego dziedzictwa, bo albo jest złożone z potomków ludzi, którzy byli niedokształceni, albo po prostu ta wiedza zaginęła, ludzie o niej zapomnieli, albo jeszcze inaczej, nie? Ten sam motyw zresztą jest w Horizon Zero Dawn, z tego co pamiętam. Dobra. Mm. Eee, czy wiesz, jak wyłączyć pole zakłócające, które spowodowało katastrofę mojego statku?
Mahai wang jiji yumalita at inko tu. Tolpata ong walia gando de naga chocho. Gachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera.
Zapytać o coś innego.
Tonga bumsha uneno.
Co wiesz o innych tutejszych plemionach Rakatan?
Rondi haudonga ku hongabi. Wala kumbes cheng pala muli tong king ba no konke. Tukning tachokun ne molera bes. Takong jostak miki grabber mogo. Gachicho ita haudonga. Tolpa de bong walia gando de nago chocho. Moga shaponka, bola wana chekne. Pamulis limo podana wanga kumbis molera bes. Gachicho ita hodonga. Yin kin kuno ba mulira chikon. Slemo putona. Ronde haudonka kuonka bi.
O właśnie, legendy, tak? W miejsce historii ludzie, którzy nie mają e, wiedzy o przyszłości, tworzą legendy, bo w zbiorowej świadomości e, jest e, informacja, tak? No, Imperium, na przykład kasus Anglii i, i Anglii, tak? Brytanii po ucieczce Imperium Rzymskiego. Po ucieczce, po, po, ucieczce, po wycofaniu się wojsk w czterysetnym roku naszej ery, wojsk rzymskich, Bryty, Brytyjczycy, czy tam, no Brytyjczycy, tak? Brytowie, Romano-Brytowie, myśleli, że e, Wszystko będzie ok, żyli dalszym życiem. Ale potem zaczęło się, zaczęło się okazywać, że po pierwsze nie mają pieniędzy, nie wiedzą, jak wytwarzać pieniądze, więc zaczęli ścinać, ścinać monety rzymskie, które do tej pory mieli, by przetapiać je na e, kruszec, aż w końcu zatracili umiejętność e, e, ekonomii towarowo-pieniężnej na rzecz barteru. No bo zmniejszenie wartości pieniądza jest... E... Dobra, nie, bo ja już pierdolę po prostu. Dobra, po prostu... E... Zapytamy dalej. Próbowaliście układać się z jedynym?
Tonghai wam jiji yumalita ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga. Yumalita inko tu. Jelomoran benu bobo. Wango kumbis kangba molera takong jostak miki grabber mogo. Kachicho ita audonga. Tolpa de bongwalia gando de nago chocho. Moga chaponka bola tonghai wam jiji yumalita ag inko tu. Tolpa da bongwalia gando de naga chocho. Kachicho ita audonga.
Musisz iść.
Rondi haudonga ku hongavi, wala kumbes, cheng para mulitong.
Dobra, pogadaliśmy z e, historykiem. Teraz nie pozostaje nam nic innego, tylko po prostu wrócić do enklawy jedynego i upomnieć się o swoje. Ja oczywiście tam wcześniej mówiłem o upadku Rzymu i tak dalej. Sorry, trochę się za, zagalopowałem w, w rozważaniach, ale przyznajcie, że e, historia Bezkresnego Imperium i Rakatan jest na swój sposób fascynująca. Bardzo fascynująca. Bo tak naprawdę to jest historia o upadku i zapomnieniu swojego dziedzictwa. Albo raczej o, o, o tym, że większość, cywiliza- większość społeczeństwa zapomina o swoim dziedzictwie, pamięta o nim tylko garstka. I wskutek e, niewiedzy czy nieporozumień społeczeństwo, które kiedyś było monolitem, podzieliło się na dwie grupy. Ci bardziej wykształceni, kasta, kasta rządząca, tak, kapłańska, Pamiętająca o dawnych czasach, próbujące je, próbujące je naprawić, kontra żyjący mitami, legendami o wielkości, dawnej wielkości, e, potomkowie niższych klas społecznych, niższych kast. Nie wiem, może tylko dla mnie to jest fascynujące. Może ja jestem tylko taki dziwny. Powiedzcie mi, napiszcie mi w komentarzach, jeżeli to prawda. <laughs> Dobrze, moi drodzy, ja tutaj kończę odcinek, bo to trwało wystarczająco długo. Ja bym już Vandelf, to był KotOR. Do następnego odcinka, na razie, cześć!